Witam wszystkich i zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu. W tym tygodniu danych z rynku amerykańskiego było jak na lekarstwo, a te co były, to były dobre dla gospodarki amerykańskiej. Ale w środę poznaliśmy dane ze sprzedaży domów na rynku wtórnym, które okazały się nieco gorsze niż prognozowano. Tego też dnia Kanada obniżyła swoje stopy procentowe o 50 punktów bazowych. W czwartek zaś poznaliśmy dane zadeklarowanych wstępnych bezrobotnych, które okazały się lepsze niż prognozowano. Prognozowano 243 tysiące, okazało się, że jest tylko 227 tysięcy. Poznaliśmy też PMI dla przemysłu, które były lepsze niż oczekiwano, i PMI dla usług, które okazały się lepsze niż oczekiwano. Natomiast sprzedaż nowych nieruchomości też była powyżej prognozy, czyli jest to dobry czynnik dla gospodarki amerykańskiej. Popatrzmy sobie teraz na wykresy para euro do dolara. Prawdopodobnie spadki mamy za sobą, dopóki nie zostanie wybity ten dołek, jest szansa na wzrosty. Rynki w tym tygodniu dalej rozgrywały zwycięstwo Donalda Trumpa w wyborach. Do tego zostało położone 40 milionów u jednego z bookmacherów na to, że Trump wygra. Sondaże mówią co innego, że nie wygra. Rynki rozgrywają zwycięstwo Trumpa. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Też powiem Wam, żebyście uważali w dzień wyborów. Najlepiej jakbyście zabezpieczyli swoje pozycje stop lossem, a najlepiej zostać z boku rynku i obserwować, co się wydarzy, bo będzie bardzo duża zmienność na dolarze. Jeżeli Trump nie wygra, to cały ten impuls spadkowy prawdopodobnie zostanie skorygowany i euro wróci do poziomów 1,12. Jeżeli Trump wygra, to większość już tej informacji jest już w cenach. Może dojść jeszcze do umocnienia się dolara, ale mówię, większość już jest w cenach. Więc co dalej nastąpi na parze euro do dolara, wszystko zależy od wyborów. Trzeba patrzeć na sondaże. Jeżeli sondaże będą przeciwko Donaldowi Trumpowi, euro powinno się umacniać, a tym samym dolar powinien się osłabiać. Jeżeli dolar będzie się osłabiał, to możemy oczekiwać nowych szczytów na amerykańskich indeksach giełdowych. Para USD do jena. Korekta trwa.
Jeśli mówię, Donald Trump przegra wybory, możemy oczekiwać spadków na tej parze, czyli zgodnie z trendem. Para USD do franka szwajcarskiego, zgodnie z oczekiwaniami nastąpił wzrost, teraz jest zahamowanie tego, powinno dojść do korekty i powinniśmy iść dalej w górę. Jest to interwał dzienny, więc to trochę potrwa. To samo na parze USD do PLN-a, ale już o tym trąbiłem od jakiegoś czasu. Następuje wzrosty. Teraz przydałaby się jakaś głębsza korekta, żeby dobrać pozycję i powinniśmy iść dalej w górę. To samo na parze euro do PLN-a. Przydałaby się teraz korekta i kierunek jest tylko jeden: buy. Czyli powinno się grać na wzrosty. Złoto ustanawia kolejny rekord. Po ustanowieniu rekordu nastąpiła korekta. Trend nie zmienia się. Jest tutaj tylko wzrostowy i powinniśmy na korektach szukać miejsca na grę na wzrosty. Pamiętać jeszcze też, że wiecznie te złoto nie będzie rosło. Przyjdzie czas na realizację zysków. Więc trzeba też będzie uważać, ale póki co nie ma jeszcze takich sygnałów i powinno się szukać wejścia na buy. Chiny, indeks giełdowy Hongkong 50. Stoimy w miejscu. Co dalej? Powinniśmy wybić kolejny szczyt, ale widać, że inwestorzy czekają na jakieś pozytywne informacje. Ropa nie reaguje już na konflikt i na tą chwilę bym tu szukał sella, że pójdziemy jednak dołem. Bitcoin przy bandzie stoi. Wszyscy czekają na short squeeze i FOMO. Póki co ja bym grał tutaj jeszcze tylko buy. I na koniec kukurydza. Patrząc na wykres, wybijamy nowy dołek, nie wybijamy nowego szczytu. Trochę to źle wróży. Niestety tutaj trzeba patrzeć na pogodę, jakie będą zbiory i tak dalej. Więc to tyle w tym filmie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Pozdrawiam, Tomek.